Cześć, witajcie. Tu Hippo World. To jest moja podobizna na obecną chwilę. Tak uważam, że wyglądam taki hipcio. Skądś. W sumie to mój mąż obecnie mnie tak nazwał. Znaczy, nie, że mnie tak nazwał, ale po prostu taki hipcio. I tak jakoś się przyjęło, że z dniówki się zrobiło hipcio. W każdym razie zapraszam Was do mojego świata Hippo World, gdzie możecie znaleźć wszystkie moje social media i chciałabym Was prosić o komentarze, like lub nie like, dislike, cokolwiek, co by mogłoby mnie uskrzydlić albo sprowadzić mocno na ziemię. Więc to jest Wasz wybór, a chciałabym wiedzieć, co robię źle, co robię dobrze, także lub co mogę zrobić dla Was, jeżeli byście chcieli cokolwiek z mojej strony. Także pamiętajcie o tym hipciu. Jest bardzo sympatyczny, bardzo się stara, bardzo prosi Was o uwagę. Nie, że ja coś tam proszę specjalnie. Proszę. Zapraszam. Nie bójcie się klikać.